Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam moje troszkę takie małe zapasy, nie na zimę, lecz na taką, można powiedzieć, jesień. Zamówiłem sobie dwie paczki granatu oraz dwa worki zboża. Oraz będę chciał Wam powiedzieć, ile zyskałem, a ile straciłem na królikach w wakacje. Jak pewnie pamiętacie, robiłem taki filmik na początku tego roku z całej mojej przygody z królikami, ile straciłem, a ile zarobiłem na nich. Ja wiecie, byłem dość sporo na minusie. No a na końcu tego roku 2020, no to będzie film z całego tego roku, ile zyskałem, a ile straciłem z hodowli królików. No to może najpierw zajmę się tym właśnie, ile zyskałem, a ile straciłem na hodowli królików w te wakacje. Sobie to zapisałem na telefonie, na drugim, w notatniku wszystko. W sumie aż tyle wydatków w wakacje nie było, ponieważ było to tak. Lipiec, jedzenie, zboże 60 zł, granulat 80, dodatki 80, to właśnie koper i pietruszka suszona, witaminy 20, którą jeszcze mam dalej, siano 150. W lipcu nie sprzedałem żadnego królika, czyli zysk 0 zł. No i w lipcu na króliki wydałem 37 zł. Nie wliczałem tutaj akurat dezynfekcji, bo tutaj chodziło mi tylko o samo jedzenie, bo z dezynfekcją to by już było ponad 400. Sierpień, jedzenie 0 zł, bo akurat na cały sierpień miałem zapas. Zysk 320 zł. Ostatnio no po prostu zostały zlikwidowane chyba 6 albo 7 królików, dokładnie nie pamiętam, ale raczej 6. No i zysk z tego mam 320 zł, czyli prawie na równo wyszłem z porównania sierpień z lipcem. No i tak to wygląda, tyle zarobiłem, tyle straciłem, czyli jestem stratny 50 zł. Około przez wakacje. W sumie to aż tak dużo nie jest. Myślałem, że będzie więcej, gdzieś około stówki, nawet jeszcze więcej, ale nie jest źle. Dobra, zaraz wam pokażę odpakowywanie paczek i w ogóle. A wam pokazuję tutaj, no co króliki robią z tą ścianą. Nie wiem, jak one to robią, że no ten tynk zdzierają jak tutaj, jak i tu.
Nie wiem, jakim cudem, no ale będzie chyba na zimę, będzie trzeba to znowu zrobić, no ale to oczywiście tutaj ta klatka musi być pusta. No i tak to wygląda. No jak widzicie, od dzisiaj są już dwa filmy tygodniowo. Ogólnie miały być dwa filmy, czy wczoraj miał być ten film miał być. Dzisiaj jest czwartek, a miał być w środę. Nie miałem czasu go nagrać, bo po prostu jest szkoła, już mam pierwsze kartkówki, sprawdziany, no to trzeba było się już trochę, no coś się pouczyć. Tego nie miałem czasu, żeby nagrać ten film. Powiem tak, że wczoraj no pozbyłem się 4 królików, ale jakie to były króliki, dowiecie się na filmie prawdopodobnie w niedzielę. Tak wam troszkę zaspoileruję, że film w niedzielę będzie ze sprzątania całej tej króliczarni. No czyli zaczęcie od sprzątania klatek wszystkich. Wiadomo, pajęczyny pozmiatać, tam pozmiatać, bo tam dziury są, myszy zrobiły. No, pajęczyny z całych ścian, tu wszędzie dookoła. Tutaj na półeczce zrobić fajne miejsce. Znaczy miejsce posprzątać. Ogólnie za całą króliczarnię się wezmę. No właśnie. Trzeba przesunąć. Dzisiaj mamy już 9 września. Dobra. No to co, bierzemy nóż i odpakowujemy paczuszki. Odpakuję jedno, pokażę wam, bo w drugiej jest to samo. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tam sąsiad ryczał, więc zrobiłem cięcie, sobie to otworzyłem. No i co jest to? Piast Tucz. Kupiłem ze strony Paszy Nasze, bo już na futerkowe nie ma, więc już z tego sklepu, no z tego sklepu po prostu nie kupuję już pasz, bo nie ma, no to jedynie takie dodatki kupuję. No i tak to wygląda. Pasza jak pasza, zawsze taka sama. No. Dobra, to ja sobie wyciągnę z tych kartonów i przyniosę jeszcze zboże, które sobie również wczoraj zakupiłem. No i sobie wszystko odpakowałem. Tutaj oczywiście ruleteczka z firmy Piast, już mam taką piątą. No tu są te dwa worki. A tutaj mam zboże. Tutaj jest mieszanka jęczmienia. Tutaj przejdę. Jęczmienia, owsa i pszenicy. Oczywiście mieszanka tegoroczna. Jak się fajnie weszło tam do garażu, to tak fajnie żniwami zapachniało. Szkoda, że się skończyły już, no ale za rok znowu będą. A tutaj jest czysta pszenica.
I sobie za chwilkę to wsypię. Dla królików do tej mniejszej, a tamto do tej większej. A to sobie już wsypię poza filmikiem. Ale to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jutro, jak ten film się pojawi na YouTubie, to jednocześnie pojawi się post na społeczności, żebyście zadawali, czy zadawali pytania, żebyście dawali pomysły na filmy, bo pomysły mi się troszkę tak mi się pomału już kończą. No i jak będzie najwięcej, powiedzmy, jakiegoś pomysłu jednego, najwięcej osób to napisze, no to taki film nagram, a potem będę sobie brał jakieś inne pomysły. To tyle w tym filmiku, mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.